Doczekałam się. Organizując audycję, organizując spotkania do audycji Tu jesteśmy z Młodzieżową Radą Miasta, prosiłam ich, by wybrali miejsca w Skierniewicach i okolicy, które warto odwiedzić, w których lubią spędzać czas. I liczyłam, że będą to bardzo oczywiste miejsca. Przez kilka odcinków, przez kilka naszych spotkań zaskakiwali mnie. Dziś może nie ma zaskoczenia, bo znajdujemy się na rynku miejskim w Skierniewicach, ale wiem, że to wyjątkowe miejsce dla młodzieży. Magda Gorożankin, Radio RSC. Za kamerą Dariusz Dzik, a obok mnie i za mną Młodzieżowa Rada Miasta Skierniewice. Cześć!
Cześć!
Dzień dobry.
Tak jak wspomniałam, tu jesteśmy. Tu to rynek miejski w Skierniewicach. A dlaczego właśnie tu? O tym więcej Hubert z Młodzieżowej Rady Miasta.
Tak jak powiedziałaś, znajdujemy się na rynku w Skierniewicach, gdzie jakby młodzież i nasi rówieśnicy spędzają bardzo dużo czasu, dniami, nocami praktycznie. Czasem kończy się to niemiłą interwencją. My jako Młodzieżowa Rada Miasta jesteśmy tu bardzo często, zazwyczaj spotykamy się tutaj przed naszymi spotkaniami, sesjami, prowadzimy tutaj także spotkania robocze. No jest to takie nasze centrum spotkań.
Myślę, że to centrum spotkań dla wielu mieszkańców Skierniewic, ale wy jako młodzież, Hubert, wspomniałeś, że spotykacie się dniami i nocami. Ja zwiedzając Skierniewice rzeczywiście spotykam was tu dniami i nocami. Jeżeli mówimy o dniach, co tutaj robicie w ciągu dnia?
W ciągu dnia zazwyczaj spotykamy się, aby wspólnie spędzać czas miło, też ze względu na to, że jest to centrum naszego miasta. Mamy dostęp do wielu atrakcyjnych miejsc, gdzie możemy wspólnie ze znajomymi i rodziną miło spędzić czas, jak kawiarnie czy restauracje.
A jeśli mówimy o nocach, co tu się dzieje nocami? Pomijamy te interwencje.
Spotkania ze znajomymi, troszkę muzyki, chill out.
Kiedy rozmawiacie ze znajomymi, piszecie, że właśnie tu jesteście, co byście chcieli na rynku w Skierniewicach pokazać gościom, turystom, ale też mieszkańcom, którzy może czegoś o rynku w Skierniewicach jeszcze nie wiedzą, choć nie wiem, czy to jest możliwe.
Wydaje mi się, że na pewno mamy bardzo ładny rynek. Jest on dosyć oryginalny. Co możemy tutaj pokazać? Na pewno wydaje mi się, że może być to, co tutaj się znajduje w ziemi. Jest to kapsuła czasu. Wydaje mi się, że jest to fajna rzecz, jaką nasze miasto zrobiło. Na pewno Dużo osób o niej nie wie, więc fajnie jakby przyszło, zobaczyło, poczytało, bo można o tym poczytać, więc wydaje mi się, że jest to dosyć interesujące.
Rynek miejski w Skierniewicach, tak jak podkreśliliście, to też jest centrum waszych spotkań, ale w ogóle to jest chyba serce miasta, centrum wszystkich wydarzeń, na pewno wszystkich ważniejszych wydarzeń i okazji do tego, żeby dowiedzieć się czegoś o kapsule czasu na pewno nie brakuje. I o tych okazjach dziś też chcielibyśmy porozmawiać, bo przed nami wielkie wydarzenie, którego wy też jesteście częścią.
Tak, już niedługo tutaj na naszym rynku i w okolicach naszego miasta będzie organizowane Święto Kwiatów, Owoców i Warzyw, które jest taką naszą bardzo mocną stroną, jeżeli chodzi o nasze miasto, bo zawsze jest to piękne wydarzenie i mnóstwo ludzi zbiera się tutaj, aby wspólnie świętować. I zapraszamy oczywiście też w tym roku jako Młodzieżowa Rada Miasta. Na pewno będziemy tutaj obecni, będziemy się gdzieś tutaj w okolicy kręcić, więc zapraszamy, można podejść, porozmawiać, my zawsze pomożemy.
Będziecie się tutaj kręcić i też na pewno nie da się was nie zauważyć, o czym dzisiaj świadczą chociażby maskotki, które są z nami, czyli marchewka i jabłcuś, bo Festiwal Roślinożercy, które te maskotki też promują, to poniekąd też wasza część promowania miasta, promowania tego wydarzenia, bo to nie ukrywajmy, Młodzieżowa Rada Miasta chowa się pod kostiumem marchewki i jabłcusia. 9-11 września, aż 3 dni świętowania, 3 dni też do spędzenia z Młodzieżową Radą Miasta Skierniewice, która chętnie opowie o tym, co w Skierniewicach warto zobaczyć, ale też w okolicach. A jeśli ktoś nie ma okazji zajrzeć na Święto Kwiatów, to zachęcam, żeby zajrzał na profile Radia RSC, Centrum Kultury i Sztuki w Skierniewicach i oczywiście na profil społecznościowy Młodzieżowej Rady Miasta Skierniewice, bo to tam znajdziecie wszystkie materiały audycji, programu Tu jesteśmy. A gdzie jesteśmy?
Na płycie głównej rynku w Skierniewicach.
I to właśnie tu. 9-11 września, 45. Święto Kwiatów, Owoców i Warzyw.
Zapraszamy!
To była ostatnia audycja, ostatnie spotkanie w tym sezonie, bo słyszę, że młodzież ma ochotę na więcej. Co z tego wyniknie, zobaczymy. Nic nie obiecujemy, ale postaramy się, by znowu Młodzieżowa Rada Miasta połączyła siły z Centrum Kultury i Sztuki i Radiem RSC i stworzyła coś, co w Skierniewicach zostanie długo zapamiętane. Może tak jak kapsuła czasu. Bardzo Wam dziękuję za te nasze kilka tygodni spotkań, za miejsca, które mi pokazaliście i za Waszą młodzieńczą radość, energię i entuzjazm. Mam nadzieję, że pozarażacie nią wszystkich mieszkańców Skierniewic i okolic. Bardzo Wam dziękuję, a Państwu do zobaczenia. Cześć!